Witam Was w moim pierwszym odcinku z Brawl Stars. Tak. To jest ta gra. Sobie zagramy. To jest klub. Mój. Zobaczymy sobie, co tam jest w sklepie. Tara. Punkty do Tary. Nowe wydarzenia. Tak, ogólnie to mam kruka, bo już se trochę, jak widzicie, puszek, pucharków wbiłem. sześć tysięcy sto czterdzieści trzy. I sobie po prostu będzie nam łatwiej grać. Zagramy sobie w zadmy. Polecam zostawić suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Dobra, zaczynamy. Kurde. Dobry team. Jakie nuby z nich są. Kurde, straciliśmy bramkę. Ale gramy dalej, spokojnie, nic się nie stało. Raz na dwozie, raz pod wozem. Jak to się mówi. Kurde, dob dobrzy są. Dobra, odradzamy się. Łopi. Ajajaj. Ojej, gola strzeliliśmy. Możemy umrzeć. Kurczę, coś nam nie idzie w tym meczu. Ale musimy wygrać.
Dobra, te, ta M zaraz umrze. Ogólnie w Brawl Stars się dużo pozmieniało. Jest dużo nowości. Kiedyś uważam, że niektóre rzeczy dobrze dodali, a niektóre że źle. No, a przy okazji wygraliśmy, więc jest też bardzo dobrze. Teraz sobie zagramy solo albo duo. Tu jest ogólnie zapraszam do klubu Team Polski jeden. Os- o, osoby, które grają w Brawl Stars. Zapraszamy, ugościmy was. Dobra, teraz sobie zagramy solo. Ogólnie to mam do Shelly, mam dwudziestą pierwszą rangę, najwyższą. Sobie też wyzwania możemy jakieś porobić. Dam na Majkiem sobie zagramy solo. Dobrze, zaczynamy rundę. Musimy to wygrać. Tam jest Poco. Załatwimy go. O, ma gadżet. To jest średnie, bym powiedział. Kurczę. Niestety, ale nam nie poszło w tej rundzie. Na szczęście nic nie mamy. Nic odejmięte z pucharków. I teraz sobie zagramy rundę. Kolejną. O, w tym samym miejscu żeśmy się odrodzili. Na górze z Barley to będzie dobrze, że z nim wygramy. O, pok- pokonaliśmy go. Było łatwo. Teraz sobie upolujemy na kogoś innego. Pokonaliśmy, teraz musimy uważać. Uciekamy. Niech się nam życie odrodzi. I idziemy dalej walczyć.
Kurczę, nie wyszło nam. Jesteśmy szóści, znowu zero pucharków. Dziwnie się to układa. Teraz sobie możemy zagrać, bo na przykład w komentarzu możecie napisać, jaki najbardziej tryb lubicie w Brawl Stars. Możecie, chętnie posłucham. Ha, zabraliśmy Power Cube'a. Hashtag złodziej. Tam jest Barley. Trzeba uważać też. Ogólnie ten odcinek jakiś mega długi nie będzie. Myślę, że z dziesięć minut będzie trwać, nie dłużej. Z uwagi na to, że jest to mój pierwszy odcinek z, z, tej, z tego typu gry. Dobrze. Grana, teraz idziemy. A tu już jest ktoś. Wygramy to na spokojnie. Też trzeba uważać, żeby też zbyt pewnym nie być, bo to różnie bywa z takimi. Łatwo. Plus dziesięć pucharków. Nawet wyzwanie jakieś za niedługo zrobimy. A jeszcze raz zapraszam do Team Polski jeden. Tam wszystkich graczy, którzy grają. Aktywnych przede wszystkim. A my sobie jeszcze zagramy w zadymy. Albo w pary na solo na przykład sobie zagramy ośmiobitowcem. Jeszcze nie grałem tą postacią. Przetestujemy ją sobie. O kurczę, on jest taki wolny. Najgorzej, jeżeli będzie Dynamike, bo nas wysadzi łat-, bardzo łatwo.
Już zaraz pokonamy. Wszystkie Power Cube'y są nasze. Dobra. Już zbyt łatwo. I wygrana. Ośmiobitowy to jest nawet spoko postać. Tylko że jest zbyt wolny. Dobrze, i to na tyle w tym odcineczku. Zostawcie łapkę w górę, subika. Jeżeli chcecie więcej filmów, piszcie pod komentarzami. I tak, myślę, że to będzie na tyle. Jeszcze wam pokażę jedną rzecz, że jest nowa postać, Gale. Przetestujemy ją sobie. Szkoda, że ona jest w karnecie bojowym, bo właśnie. Ogólnie do Brawl Stars doszło takie coś jak karnet bojowy. I to jest właśnie coś takiego. Można w nim klejnoty, a nawet megaboxa mieć. Dobrze, i to na tyle w tym odcineczku. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w drugim odcinku. Cześć.